Ogromnymi emocjami i wygraną ex aequo Szkoły Podstawowej nr 1 w Komornikach i Szkoły Podstawowej nr 2 z Zalasewa zakończyła się tegoroczna edycja pierwszego kroku wioślarskiego. Na finał w hotelu Sheraton przyjechali zwycięzcy z czterech gmin powiatu poznańskiego. Uczniom towarzyszyli rodzice, WF-iści oraz dyrektorzy szkół i wszyscy okazali się równie mocno zaangażowani w kibicowanie. Wśród chłopców najlepszy okazał się Marcel Wiśniewski ze szkoły podstawowej w Owińskach, wśród dziewcząt Natasza Kaczmarek ze szkoły podstawowej nr 2 z Zalasewa.
Ale o to, kto wygra.
O wygraniu głównej nagrody, którą jest ergometr wioślarski, decydowało jednak nie indywidualne zwycięstwo, a całkowita liczba punktów.
Wielkie emocje czułam do samego końca, tym bardziej, że wynik na końcu był jaki był, czyli dwie szkoły zremisowały.
Pierwszy Krok Wioślarski to inicjatywa Wielkopolskiego Związku Towarzystw Wioślarskich, organizowana przy wsparciu Fundacji Wielkopolskie Wioślarstwo oraz partnerów Starostwa Powiatowego i firmy Enea.
Efektem tych zawodów, bo to są przecież zawody amatorskie, jest to, że część zawodników amatorów przechodzi do profesjonalnych klubów w Poznaniu, a wiosła są dyscypliną, która daje dużo medali.
W finałach gminnych wzięło udział w sumie 350 uczniów z 10 szkół podstawowych. W sumie z dostarczonych ergometrów skorzystało około 1000 osób. Kolejna edycja już za rok.